Oblicz współczynniki a i b wielomianu, jeśli. No, zapiszemy przykład b. W od x równa się x w potędze czwartej, dodać a razy x w potędze trzeciej, dodać b razy x kwadrat, dodać dwa. I wiemy, że w od minus trzech równa się jedenaście oraz wiemy, że w od jeden równa się siedem. Moi drodzy, dwie niewiadome, dwa równania. Widać od razu, tak? Wstawiamy minus trójkę i liczymy. Minus trzy w potędze czwartej dodać a razy minus trzy w potędze trzeciej, dodać b razy minus trzy w potędze drugiej, dodać dwa równa się jedenaście. Zawsze jak jest ujemna liczba, ja wolę na początku przynajmniej te, te nawiasy rysować i powoli liczyć. Nie spieszymy się. No i teraz w od jeden, no to już jest sprawa wiele prostsza, tak? Za x jedynka i ma wyjść siedem, tak? I to jest układ, moi drodzy. Czyli jeżeli chodzi o pierwsze równanie, mamy parzystą potęgę, zjadamy minus, trzy do czwartej to jest osiemdziesiąt jeden. Dodać. Tu będzie minus, tak, bo trzecia potęga wypluwa minus, dwadzieścia siedem a, dodać dziewięć b, dodać dwa równa się jedenaście, no a drugie równanie, no to jest a plus b równa się chyba tam cztery, tak? Zróbmy tu porządek jeszcze, no bo widzimy, że dostaniemy układ równań liniowych, czyli rzecz nam doskonale znaną. Yy, tak, niech będzie minus dwadzieścia siedem a plus dziewięć b równa się i przenosimy wszystko na lewą stronę, na prawą stronę, yy, tak, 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 na prawą stronę i będzie co? jedenaście odjąć osiemdziesiąt jeden daje minus siedemdziesiąt, minus dwa to jest minus, zdaje się, że tak, no nie? No a tu jest, no to metodą podstawiania na szybko. B równa się ile? Aha, bo jeszcze odejmujemy, no tak, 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 no dziękuję. Yy, minus siedemdziesiąt dwa. I teraz tutaj będzie cztery minus a. Dzięki te, tej waszej uwadze teraz swobodnie mogę całość podzielić przez minus dziewięć, jeśli lepiej poczuję z tego tytułu, tak?
Moi drodzy, niech tu będzie b równe cztery minus a, a tutaj y, siedem, dwadzieścia siedem przez minus dziewięć, trzy a, tak? trzy a minus b równa się osiem. I teraz szybko wstawię do jedynki to równanie, do jedynki i dostanę trzy a minus cztery minus a równa się. Nawias, nawias zrobiłem, tak? Tak, ale nawias był. Ze słuchu piszesz, to bardzo dobrze. Minus cztery plus a równa się osiem. Ja jestem zdania, że zadania należy rozwiązywać w miarę powoli, ale żeby zwracać uwagę na te drobiazgi. cztery a równa się dwanaście, czyli a równa się trzy. Tak? No to b równa się ile? cztery minus trzy to jeden. I to są odpowiedzi. Dziękuję.